Witam was serdecznie. Słuchajcie, dzieje się bardzo dużo w internecie. Jest dramat. Ogólnie cały internet kontra my. Walka trwa, ale nasz oddział, nasza grupa jest nie do zajechania. Dlaczego? Dlatego, że płynie w nas tibijska krew. Oni nie wiedzą, z czym się mierzą. No ale niestety muszą się zderzyć z ciężarówką. Moi drodzy, o czym mówię? Trwa wyzwanie roju. To jest y, seria wyzwań, seria małych turniejów, małych, mniejszych, większych, w których rywalizują twórcy. No i tak się składa, że bierzemy w tym udział. I tak się też składa, że udaje nam się wiele rzeczy wygrywać. Szczerze mówiąc, wygralibyśmy więcej tych wyzwań, gdyby nie to, że gra jest troszkę pobugowana i też nie wszystko nam zalicza. Zobaczmy sobie, co się dzieje. Na przykład świeżak Briar. Tutaj mamy cel, najwyższa średnia zabitych Primordial na grę jako Briar, należy zagrać co najmniej pięć razy. Jak widzicie, mamy tutaj siedem tysięcy sześćset. Ogólnie mielibyśmy powyżej dziesięciu kafli, gdyby nie to, że w jednej grze Briar się zbagowała. W grze istnieje taki bug, który sprawia, że jak podnosisz kartę, użyjesz R albo E w takim niefartownym momencie, to potem tracisz kontrolę nad czempionem i nie jesteś w stanie nic zrobić. Także my niestety yy, zdarzył nam się ten bug w jednej z pięciu gier. No i ta gra już popsuła nam całkowicie cały run, więc nieważne ile gierek byśmy zagrali, już ten run byłby spierdzielony, ponieważ ta jedna gra by liczyła się do średniej. Natomiast wczoraj było wyzwanie na najmniejszą odniesioną liczbę obrażeń. Zero się nie liczy, bo wtedy nie odnosisz żadnych obrażeń. No jak widzimy, jesteśmy pierwsi. I teraz tak, jeszcze było wyzwanie na Miśka na top obrażenia. W top obrażeniach zrobiliśmy rekord świata. Nie da się nas pobić, ponieważ zepsuliśmy licznik Riotu. Czyli trzydziestodwubitową liczbę wbiliśmy na maksa. Przekręciliśmy ją jeszcze bardziej. System się spierdzielił, nie był w stanie tego policzyć. Riot niestety nie zaliczył nam naszego rekordu, a bylibyśmy pierwsi. No i właśnie w tym jest cały problem, że sporo rzeczy niestety przeszkadza nam tutaj w osiąganiu topki, ale nie martwcie się, wygramy z tymi chłopeczkami, zmiażdżymy im cojones, będą miażdżone orzeszki. No i nie tylko, bo tu kobiety też biorą udział. Jeszcze żebyście, zanim zaczniemy przedstawienie, bo dzisiaj wymyśliłem nowy event, czyli challenge nie ruszaj się wsadem, a wyczyść mapę na ekstremie. Zanim zaczniemy zabawę, jeszcze pokażę wam coś, co mogliście przeoczyć, ale też bardzo pięknie obrazuje to, jak nasi oponenci nie są w stanie pogodzić się z tym, że wygrywamy. Oczywiście to postępuje dalej, ponieważ oponenci zarzucają nam jeszcze, że używamy bugów, że jesteśmy no-life'ami, że co, że tamto. Ale po prostu nie mogą się pogodzić z, z naszą, z naszą wyższością. No przykro mi, no. No niestety. Trzeba, czasem trzeba zgodzić się, że ktoś był lepszy. I tyle. Zapraszam do oglądania.
Ale bomba, dobra, już się zresetowało, czy jeszcze nie?
E, jeszcze nie.
A jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, Nosey, Nosey, kurwa, syn do ludzi siedemdziesiąt sześć milionów. A, <laughs> błagam, kurwa, z kim ty w ogóle jesteś, człowieku, żeby wejść, wejść się w ogóle nie ośmiesz. Powiem tak, je, prawdziwi Polacy mają ponad sto milionów, tyle powiem. <laughs> Dobra, odjebało mi, odjebało mi.
Sensational.
Listen to me, mama, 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 mama,
Więc może słowem wstępu chciałbym wspomnieć o tym, że T F T będzie na tym kanale. Normalnie teraz na premierę T F T będziemy cisnąć, ale no nie, nie będę ukrywał, wkręciłem się w tego Swarma. Zwłaszcza dlatego, że we wszystkich tych wyzwaniach łamiemy chłopeczków w pół. Po prostu, no, brzydko mówiąc, dymamy tych chłopków. Także kibicujcie nam, no bo walczymy z innymi twórcami, walczymy z całym światem. To jest walka, którą wygramy. Po prostu jesteśmy najlepsi. Przepraszam, że jestem taki koki tutaj, ale no muszę taki być, bo jakbym nie miał takiego nastawienia, to byśmy pewnie nie wygrali. Także śledźcie poczynania nasze w tych wyzwaniach. Wszystko macie na stronce w przypiętej wiadomości. A dzisiaj? Dzisiaj, dzisiaj wpadła mi do głowy jeszcze inna rzecz. Zadałem sobie pytanie, czy można y, wygrać mapę bez używania wsadu. Możemy używać skilli, ale nie możemy ruszać się wsadem. No i to jest właśnie to. I teraz to właśnie robimy. No więc do tego czynu wybrałem Yasuo. Wydaje mi się, że są dwie postaci, które mogłyby to ukończyć. Jest jeszcze Briar. Ale Briar mimo wszystko wydaje mi się trochę gorsza do tego. To znaczy zależy jeszcze od, o której mapie mówimy. Tutaj wziąłem pierwszą mapę na Extremie, no i zaczynamy zabawę. Nie mogę się ruszać sadem. Więc jak to zrobić? To tak naprawdę jest bardzo ciężki challenge, ponieważ po pierwsze ciężko jest zbierać expa, gdy nie możemy się ruszać, dlatego Yuumi jest bardzo przydatna. Ale też dlatego, że na mapach, oczywiście bez trzeciej mapy, no ale na trzeciej mapie Yasuo nie może dotrzeć do bossa, jak już zabijemy wszystkie moby. No w sensie tylko na trzeciej mapie nie ma Kog'Mawów. Kog'Mawy to są takie dwie elity, które plują po prostu z góry i nawet jeśli skoczysz trzy razy, to potem i tak cię zaplują na śmierć. Dlatego, żeby wykonać ten challenge, potrzebowałem dosyć dużego setupu i dosyć dużego przemyślunku. No i dobra, mam już E, możemy się przemieszczać jako tako. Możecie się domyślić, że robienie Jumek czy też Bel'Veth no nie będzie zbyt y, możliwe. To znaczy jest możliwe, ale graniczy z cudem. Więc nie można się nastawiać w takim razie, że to się uda.
Także co, no, stoimy sobie, używamy E, ewentualnie jakby było jakoś kryzysowo. No i pojawia się Jumka. I jak ta Jumka się pojawia tutaj, to można po nią pójść. Wziąłem to, wziąłem to, okej. Można po nią pójść, ustawić się dosyć blisko yy, i po prostu zregenerować sobie wszystkie E, żeby móc się w razie czego szybko przemieszczać. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, jaka Jumka się tutaj trafiła. E, dobrą Jumką na pewno jest ta Jumka, w której się piłka odbija, ale tylko i wyłącznie... <coughs> Jezu, przepraszam. Tylko i wyłącznie w sytuacji, w której uda nam się tę piłkę tak ustawić, żeby ona się na, na ścianie zablokowała. Natomiast jeśli to się nie uda, no to jest lipa. No i co? No jest jeszcze ten laser. Laser, jeśli masz szczęście, to po prostu wejdzie w ciebie. Piłki są raczej nie, nie do wykonania. O, tutaj mamy tę piłkę do góry, więc... No tutaj miałem niefart, bo mi się odbiła w lewo, więc już ten... No już ten quest jest spalony w tym momencie. Ja tu jeszcze próbuję, próbuję, ale no niestety nie mamy, nie mamy takiego, kurde, cooldowna, żeby to zrobić. Jeszcze dwa odbicia, a zobaczcie, ja już bez cooldowna jestem. Także tu już się poddałem. Mówię, no dobra, bez jumeczki. Także będziemy troszkę słabsi niż moglibyśmy być w takim perfekcyjnym runie. W ogóle powiem wam taką ciekawostkę, że wczoraj było wyzwanie na jak najmniejszą ilość dostanego damage'a, którą oczywiście wygraliśmy. Które oczywiście wygraliśmy. Otrzymaliśmy dwa punkty obrażenia. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy da się więcej, bo obrażenia na tarczę chyba nie wchodziły w grę. Jeśli by wchodziły, no to może dałoby się. Ale bez tego raczej nie da się więcej. Także to taka ciekawostka, jakbyście chcieli sobie zrobić jakiś theory crafting. Czy, czy to jest w ogóle możliwe, żeby dostać jeden damage? Na pewno, na pewno yy, możliwym jest dostanie zero damage'u, no ale zero, zero damage'u jest akurat łatwe, a w tym challenge'u chodziło o to, żeby przyjąć obrażenie. Jak mamy zero damage, no to raczej tych obrażeń nie przyjęliśmy w ogóle. Więc co, golema możemy sobie tak kajtować przy użyciu R-ki. Jak się zbliża R-ka, E, żeby uciec, żeby stworzyć dystans. No i po prostu czekamy, aż on zostanie wybity za pomocą tych wirków, ewentualnie jeszcze jakichś tam aktywów, które nam się zebrały. U W Cannon, U W Blaster, przepraszam, chyba byłby tutaj też dobry. Jak już golem zbliża się do low H P, to możemy też w niego wskoczyć przy pomocy E. Pamiętajmy, że to daje shielda, że to też zadaje obrażenia, więc jest to na pewno wskazane.
Tak, tutaj jest ta lipa, że czasem, czasem ta karta, czasem będziemy tę kartę tak przeskakiwać z tego E, że możemy tak przez nią przelecieć i jej nawet nie wziąć. Dobra, tutaj mamy tarczowników. W pierwszych tarczownikach zawsze pojawia się elita. Elita z reguły właśnie strzela jakimś gównem albo ma statika. Natomiast no ja tutaj mam na maksa Anima Power, więc ta elita nie jest jakimś tam wielkim wyzwaniem. Aczkolwiek no mam słabe aktywy, więc muszę się tutaj trochę pomęczyć. Na pewno nie pomagają te grubachy, które mnie tutaj zachodzą z różnych stron. Staram się je też tak powybijać jakoś z głową przy okazji, tańcząc z tą elitką. Armor myślę, że całkiem wskazany, głównie dlatego, że podczas walki z Rek'Sai będzie przydatne. Tutaj miałem troszkę lipną sytuację, ale na szczęście jakoś się to udało się, udało się to ogarnąć. Mamy też Erkę, która już nam pomaga. No widać ewidentnie, że w tym runie aktywy nie dopisały, natomiast mam y, Iceborna, tego shielda całego, ja nie wiem, jak on się nazywa, tak, tak rzuciłem, mam nadzieję, że się tak nazywa. W każdym razie on pozwala mi przyjąć jednego hita i się o nic nie martwić. W takim runie myślę, że taki skill jest po prostu na wagę złota. Zwłaszcza, że pozwala ci przyjąć jednego więcej hita od Kog'Mawa, gdybyś miał e, cooldown jakiś niefajny resp. E, lub też pozwala ci e, przyjąć jedną rakietę więcej od Rek'Sai, jak już będziesz z nią walczył. E, nasz zamysł jest taki, żeby zrobić jak najwięcej obrażeń, żeby nasz build zadawał jak najwięcej. No niestety nasz tutaj build nie jest mocno damage'owy, ale na pewno pociesza nas fakt, że podstawowy atak mamy na czwartym poziomie. Podstawowy atak na piątym poziomie, wyewoluowany z pasywką i z kartą, sprawia, że tak naprawdę już nic nie wejdzie nam na ekran na Extremie. Już raczej wszystko będzie padać po prostu w sekundę. Także ten run, jakbym miał to tak uprościć, sprowadza się do tego, żeby jak najszybciej zrobić tornada, potem zrespić Kog'Mawy w taki sposób, żeby dało się przetrwać i je zabić najlepiej. Chociaż nie nastawiam się na to, raczej nastawiam się na to, że zabiję jednego, a drugiego po prostu e, troszkę się oddalę od niego na taki zasięg, żeby nie mógł strzelać. No a potem Rek'Sai. Rek'Sai jest w sumie też taką loterią troszkę. No bo tam się dużo dzieje. Tam są te rakiety, tam są te kałuże, no jest ogólnie lipa duża. Także co, no mam cztery poziomy w Basic Attack. Dlatego też nie podnoszę tej karty jeszcze, chociaż tu już mógłbym, bo idzie elitka. Ja tę elitkę w ogóle, nie wiem, tak ją trzymałem do samego końca.
Dlaczego tak jest? Dlatego, że zaraz mogę ulepszyć swój podstawowy atak, a gdy to zrobię, to kolejna karta jest dla mnie ewolucją. Dlatego jak masz jakąś czwórkę i masz pasywkę, to myślę, że warto jak najbardziej te karty potrzymać na, na ziemi, żeby sobie leżały. No i co? Jestem mega ciekaw, czy ten Swarm się przyjmie w LoLu, czy może go jakoś rozbudują, czy może czegoś będzie tutaj więcej. No nie ukrywam, że mnie strasznie rajcuje ta rywalizacja w tych wyzwaniach codziennych. Dlatego spodziewajcie się niedługo streama, jak będziemy chłopeczków wyjaśniać. Dużo dram, dużo dram jest w powietrzu. Nasi przeciwnicy, nasi oponenci snują bardzo dziwne teorie. Bardzo brzydkie i dziwne teorie. No co, no wygląda na to, że po prostu nie mogą się pogodzić z przegraną. Troszkę sypie się sól z ich powiek. No przykro mi, przykro. Cóż mogę powiedzieć? Jedni płaczą solą, drudzy płaczą, płaczą łzami. No to co, co powiedzieć mogę, no. Takie życie. E, dobra, mamy ewolucję. Mamy ewolucję i to jest super, bo w tym momencie nic nie może do mnie podejść. Oprócz elitek. No elitki mogą podejść, ale też dosyć szybko umierają. Także to jest wygodne. No zrespiła się M F K, ale no nie mamy tego przywileju, żeby móc po każdą M F K chodzić. Tak samo po tę jumkę też nawet nie próbuję iść. Jest minuta siódma, dlatego ja bardziej skupiam się teraz na tym, żeby zrobić jak najlepszy resp Kog'Mawów. I teraz y, mówiąc, kiedy mówię o respie Kog'Mawów, mam na myśli coś takiego, żeby wypozycjonować się tak względem ściany, żeby zmusić Kog'Mawy, żeby zrespiły się w określonym y, patternie. Y, ja wiem, że to może dziwnie brzmieć, ale my tak, <clears throat> tak tę grę, kurde, już staramy się szlifować, że, że już po prostu doszukujemy się głów, takich główien i takich zależności. No w każdym razie ustawienie się przy tej ławce na lewo statystycznie daje bardzo dobre respy Kog'Mawów, tak upraszczając. Także jeśli chcielibyście ten challenge sobie zrobić, to, to jest to opcja. No i widzicie, Kog'Maw zrespił się jeden z prawej, ja już tutaj daję do lewej, się raz ruszyłem, żeby sprawdzić, czy on mnie sięga. I teraz zacznie mnie sięgać ten z lewej. I kiedy tylko pojawia się ten skill, jak już się załaduje prawie do końca, pode mną, to ja daszuję, żeby jeszcze dać sobie, dać sobie czas, żeby ten skill jeszcze zszedł sobie off cooldown. Także czekam sobie ile mogę. Tutaj przyjąłem jednego na, na armor. Tutaj sobie jednego też przyjmę. No i <clears throat> sytuacja jest całkiem dobra, bo tamten Kog'Maw po prawej, jak widzimy, jest przy ścianie. Nie ma zasięgu, żeby w nas pluć.
Zostawiliśmy sobie tę kartę. E, jeszcze ta jumka się odpaliła, no ale to są piłeczki, więc niestety nie będziemy się ścigać z tym. Aczkolwiek to byłoby nawet może do zrobienia jeszcze. Tylko że ja nie chciałem chyba za bardzo ryzykować z tym Kog'Mawem, że on się tam obudzi nagle i zacznie we mnie sypać. Więc staram się tutaj na lewo troszkę przejść, żeby ten dystans był i żeby go utrzymywać, a jednocześnie też, żeby tutaj uważać na inne rzeczy.
Siemaneczko. Siema.
Także tak, coś mi się na Discordzie odezwało, nie wiem, czy to się nagrało, czy nie. Ale może się nagrało, siemaneczko. <laughs> No, wracając. Więc y, trzeba patrzeć na tego Kog'Mawa cały czas. Trzeba na niego patrzeć cały czas z tego powodu, że ten Kog'Maw cały czas dryfuje. To nie jest tak, że on stoi w miejscu, tylko on tak, znaczy czasem stoi w miejscu, ale troszkę się tam przesuwa. Może w tej chwili tego nie widać, ale za jakiś czas to stanie się jasne. Ja tutaj staram się jeszcze bić z tą elitą. W miarę możliwości ją tutaj zbombić. Aczkolwiek już widać gołym okiem, że mój D P S output nie jest zbyt duży. O, widzicie to? Ten Kog'Maw? On się przesunął. On się przesunął i on się przesuwa. I on się zbliża do mnie. W sensie to już jest bardzo blisko on jest w tym momencie. Aż za blisko. Muszę uciekać. Także co? Uciekamy sobie od, od tego Kog'Mawa, trzymamy ten dystans. Yy, kartę stwierdziłem, że sobie wezmę i po prostu stąd robię zawijkę. Widzicie ten Kog'Maw jak już pędzi do mnie? Ja się jeszcze zablokowałem tutaj na ścianie, także to nie jest przyjemne. Kog'Maw już złapał zasięg, zaczyna pluć we mnie. Także ja teraz muszę tak wydaszować, żeby on się zablokował na tej ścianie tutaj po prawej. Żeby on sobie tak podszedł tam, do tego, do tej, nie wiem, fontanny, do tego posągu, do tego murka i żeby sobie tam stanął. O, widzimy, że podchodzi już sobie tam. Ja teraz powinienem troszkę tak lewo dół zdaszować. A ja uciekam cały czas do góry. Jak będę tak uciekał do góry, to on może tak prze-, przejechać po tej ścianie do góry za mną i, i wejść do góry. Chociaż chyba dobrze się zablokował na razie. Trzy nowe elity się zrespiły. No ale to są akurat golemy, więc też nie jest... Nie ma tutaj jakiejś wielkiej tragedii. W ogóle jutro jest wyzwanie z Yasuo. Na największą ilość krytycznych obrażeń. Zobaczymy, czy uda się zwyciężyć. Jak coś przypominam, że wyniki możecie śledzić. No ale co, no walczymy na ostro, walczymy na ostro. Skoro rozkminiliśmy największy damage w historii w ogóle tej gry, największy na świecie, nikt takiego chyba nie zrobił, no to, to jesteśmy naprawdę koksami. Największy damage, jaki zrobiliśmy, złamał liczbę trzydziestodwubitową. Po prostu nie dało się zapisać wyższego damage'a. Ja teraz zauważyłem, że ten Kog'Maw się tak zbliżył, że stwierdziłem, że idę do niego, że go zabijemy.
Także no chciałem do niego iść, ale muszę być w tym okręgu, nie? No bo muszę belwetkę też zrobić, skoro już jest. Także jak widzicie, tutaj jest tańcowanie. Tańcowanie z chłopeczkami. Kog'Maw wpadł. I wszystko się udało. Nawet jeszcze Bel'Veth w gratisie zrobiliśmy, także troszkę tutaj się nadrobiło. O, przeskoczyłem przez tę kartę, tak jak wam mówiłem wcześniej. Kolejna ewolucja. Liczymy jeszcze na ewolucję kuszy, żeby ten damage output zwiększyć. Ponieważ od tego damage outputu na Rek'Sai dużo zależy, no. Im więcej masz obrażeń na, Rex, na Rek'Sai, tym krócej musisz wytrzymać. Także no cóż mogę powiedzieć, dwanaście minut bez ruszania się wsadem. Jedynie dasze. Jedynie, jedyny ruch, jaki mogę wykonać, to, to tymi moimi skillami. Jakbyście chcieli, żebym nagrał jeszcze Briarką coś albo jakąś inną mapę, cokolwiek, dajcie znać. Mogę, mogę się pomęczyć dla was, coś tam pogminić. Natomiast no chciałem wam to pokazać, bo uważam, że to już jest naprawdę wyciskanie z tej gry ósmych potów. Wydaje mi się też, że jestem pierwszą osobą na świecie, która czegoś takiego dokonała. Nie wiem, czy ktoś zrobił sobie challenge bez ruszania się. Chciałbym ogólnie, żeby to było możliwe też innymi postaciami, ale niestety Kog'Mawy skutecznie uniemożliwiają taką zabawę. Na przykład przy pomocy Leony, czy, czy postaci, która nie może się za bardzo ruszać. No ale dobra. Ważne, że jest to możliwe w jakikolwiek sposób, tak? Także trzynasta trzydzieści. Czekamy, idzie kolejna elitka. Zasłaniamy się windwallem. Burstujemy chłopeczka. Oczywiście on jest bardzo wytrzymały, więc tutaj trzeba go troszkę pokajtować też po drodze. Elegancko. Bierzemy sobie tutaj kartę. Tu wyżej jeszcze mamy kartę, w razie czego jakbyśmy chcieli ulepszyć ten nasz Ice Armor. No i jedna karta została z prawej strony. W ogóle ta karta y, zostanie w obszarze Rek'Sai podczas walki. Ale ja już tak bardzo nie chciałem ryzykować, że nawet nie próbowałem tej karty brać, jak walczyłem z Rek'Sai. Skupiłem się tylko i wyłącznie, żeby zmaksymalizować liczbę dodge'y. No tutaj jak widzimy samochodzik. Samochodzik troszkę mnie udupia, bo teraz nawet jakbym, yy, tak jakbym chciał i mógł iść po tę kartę tam wyżej, to teraz nie mogę, bo nie jestem w stanie skakać. Plus jest taki, że jestem nieśmiertelny na czas trwania samochodziku.
Także co, czekamy sobie. Czekamy, czekamy. Samochodzik ćwiarteczkę jeszcze będzie trwał. No i ja tutaj chyba próbuję iść po tę kartę wyżej. Tylko też tak troszkę oszczędnie, bo wchodząc na Rek'Sai chciałbyś mieć jakieś ładunki na E, no żeby w razie czego reagować, tak? Bo musisz się tam przesuwać w zależności od tego, czy ona ci plamkę stawia pod dupę, czy po prostu puszcza ci rakietę. No ja tutaj wskoczyłem po tę kartę. E schodzi mi off cooldown. Pierwszy stack. Teraz będzie drugi stack. No i teraz co? No i zaczynamy walkę. Pojawia się Rek'Sai. Tutaj sobie daszujemy raz. Pojawia się tunel. No i ten tunel burstujemy. Dopóki jesteśmy bezpieczni, to się nie ruszamy. Tam chyba weszło coś na ten armor. Rakieta weszła jedna. Tutaj jest git. Na razie stalowe nerwy. Nie ruszamy się, nie panikujemy. No i tutaj chcę się zbliżyć do tej Rek'Sai, pomimo tego, że jest zadyma. Jednocześnie starając się unikać, no bo muszę ją zburstować. Ja tutaj nie mogę siedzieć długo. Im dłużej ta walka trwa, tym więcej jest tych projectili, więcej jest obrażeń w powietrzu. Także ja staram się ją zburstować jak najszybciej. Leci rakieta, przyjęta na szczęście chyba na armor. Tutaj dodżujemy dwa skille naraz, kolejną rakietę musimy przyjąć. Yy, no i czekamy. Na razie jest komfortowo. No i szukamy tej Rek'Sai, jednocześnie oszczędzając te E, te E, żeby w razie czego móc daszować. Plus jest taki, że dzięki temu armorowi możemy sobie ją tankować. Ona też za dużo nie bije z basica, więc też nie trzeba panikować. Byleby tych skilli unikać. No i trzeci tunel. Trzeci tunel to jest strasznie wydłużona walka. Ja wtedy na Discordzie usłyszałem, że mają złe przeczucia co do tej walki. A tu się okazuje, że chłopeczek dalej wytrzymuje, dalej żyje. No i Rek'Sai nam uciekła gdzieś daleko, ale już ma mało H P. I co się dzieje? Dzieje się tyle, że zrobiliśmy Extrema, nie ruszając się wsadem. Także impossible is nothing. Dziękuję bardzo. Śledźcie nas na tych wyzwaniach. Zostawcie suba. Kocham was i całuję w cyc.